Pozwól, że opowiem ci historię człowieka, który znał grzech bardzo dobrze. Był prześladowcą chrześcijan. Jego imię brzmiało Szaweł. Z ogromną gorliwością ścigał uczniów Jezusa, uważał ich za zagrożenie. Działał w imię religii, lecz jego serce było pełne gniewu. Lecz pewnego dnia, gdy jechał do Damaszku, wydarzyło się coś niezwykłego. Na jego drodze stanął sam Jezus. Oślepiony światłem upadł na ziemię i usłyszał głos: Szawle, Szawle, dlaczego mnie prześladujesz? To spotkanie odmieniło wszystko. Z prześladowcy stał się apostołem, z wroga Ewangelii, jej gorliwym głosicielem. To jest potęga Bożej łaski. Bóg nie tylko przebaczył mu przeszłość, On nadał jego życiu nowy sens. Paweł, bo tak później się nazywał, poświęcił resztę swojego życia na głoszenie dobrej nowiny.